Moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku, w którym pokażę Wam, jak pracuje się na produkcie od firmy FX Protect. Jest to Silky Detailer, czyli produkt, taki kłódek do szybkiego odświeżenia Waszego lakieru. No i ja zapraszam Was do praktycznej części tego odcinka. Moi drodzy, ja zawsze tutaj, z kim bym nie rozmawiał, wspominam, że firma FX Protect ma bardzo fajną szatę graficzną. Mi się to podoba, opakowania, triggery. Tak, zawsze też mówię, jestem wzrokowcem i ja tutaj ten schemat kupuję. Teraz co do samego produktu. Produkt jest to po prostu jakiś tam quick detailer o zapachu, który jest też już mocno gdzieś tam kojarzony przeze mnie z innych firm.
Praca bardzo prosta, możecie użyć go na sucho, możecie użyć go na mokro. Bardzo delikatnie przyciemnia. Mam wrażenie, że gdzieś tam nawet delikatnie maskuje, ale to jest takie bardzo delikatne. Nie jest zły w pracy, prawo, lewo, przekładacie fibrę i macie produkt dotarty. Oczywiście możecie go używać praktycznie na wszystkich powierzchniach, czy to na szkle, czy to na plastiku, czy to oczywiście na elementach lakierowanych. Zostawia on po sobie ten efekt bardzo przyjemny. Lakier jest bardziej błyszczący, bardziej śliski i oczywiście jest bardzo delikatnie też zabezpieczony. To jest taki produkt, który zawsze wspominam, że stanowi te najniższe i najprostsze zabezpieczenie Waszego lakieru, co też w efekcie przekłada się na lepszy wygląd Waszego samochodu po myciu. Wiadomo, że też samochód jest już delikatnie zabezpieczony, więc brud do niego mniej przywiera, więc tutaj jako podstawę do zabawy z detailingiem, z tą autokosmetyką i z dbaniem o Wasz samochód po myciu, ja tutaj nie wyobrażam sobie czegoś takiego jak umyć samochód i nie użyć na niego Quick Detailera lub innego produktu, który na suchy lakier sobie wcieram. Także szanowni Państwo, Silky Detailer FX Protect, produkt bardzo prosty w użyciu, odwdzięczy się Wam tutaj tymi efektami wizualnymi, da Wam fajne hydro na lakierze. Ja uważam, że nie będzie to zły zakup, nie stracicie tutaj, nie wyrzucicie pieniędzy w błoto. Także dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.